Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i kolejny miksik zdrapkowy.
Kolorowy.
Tak, <laughs> tym razem wybraliśmy sobie górę kasy, drapkowy cash, walizkę pieniędzy i podkowę szczęścia.
<laughs>
I cóż, zobaczymy, czy taka mieszanka wyjdzie nam na dobre.
Czy na złe?
Czy, ty, czy tylko lotto się wzbogaci jak zwykle.
<laughs> No tak, lotto to ma tyle kasy, że mogłoby się już w końcu wszystkimi widzami i nami tu podzielić.
Trochę zacząć dzielić.
Tak jest. Dobra, jedź.
Mam zacząć? No dobra.
No, bo już tak trzymałeś, widzę.
Dobra, to zacznę sobie może od podkowy szczęścia. Zdrapeczka jest z numerem czterdziestym trzecim. Szukać będziemy oczywiście podkówek, ale liczbą też nie pogardzę. I szukać będę dwadzieścia osiem, trzynaście, pięćdziesiąt trzy i pięćdziesiąt dziewięć.
No, pięćdziesiąt.
A co nam tutaj dali? Zaczęliśmy od pięćdziesiąt cztery, czyli od oboczka.
Mm, <laughs> no i ja już.
Mamy trzydzieści pięć. Mamy też pięćdziesiąt trzy, jest trafienie.
<laughs> Jest! O ja cię, a jak się ucieszyłam.
No to fajnie.
<laughs> No.
trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, tak czternaście, do tego czterdzieści sześć, pięćdziesiąt osiem, siedemnastka i dwadzieścia dziewięć, a pod pięćdziesiąt trzy, no klasyka, ale fajnie.
No to fajnie. Coś będzie. Nie? Boczek. Ale jest.
Pusto nie będzie.
No właśnie o to chodzi. Że chociaż coś. To zawsze cieszy. Teraz moja walizka pieniędzy. Kochani, tu jest z numerkiem dwudziestym siódmym. No i szukamy tej walizki, tak? I liczb. Dobrze. I co szukamy? dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden i trzydzieści cztery. No zobacz.
No, ładnie.
Dobra.
Zobaczymy tylko, czy tutaj gdzieś na dole będą.
O, tu. dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem. Już parę razy walizka była u mnie, nie? No ale czterdzieści trzy, pięćdziesiąt sześć i drugi rządek. trzydzieści pięć, ach, blisko. czterdzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden i trzydzieści dwa. Nie wiem, czy tutaj było to. Też takie w tym, tak?
Chyba tak.
Tu, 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 tu.
O, jest U.
Jest U. I coś jeszcze pokaż.
No, S. Dobra. W S. Czy U S? U S.
Dobrze, zobaczymy wobec tego, jak spisze się góra kasy. Zdrapeczka jest numerem dziesiątym. Tu sobie poszukamy złota albo worków. Worek to nawet chyba lepiej.
No tak. <laughs>
A liczby do odszukania to tym razem dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem i dziewiętnaście. A zaczynamy od szesnastki. Następnie trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzynaście, trzydzieści cztery. No na razie pierwszy rządek nic nie dał. jedenaście, małe cyferki, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć i trzydzieści dziewięć.
Mhm.
No dwa rządki, na razie nic.
Kurczę.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwanaście, piętnaście i czterdzieści dwa. No, jeszcze rządek szans.
Jeju, ostatni.
trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, nie w tą stronę, czterdzieści trzy i ostatnie to czterdzieści dziewięć, czyli tu też pusto.
<laughs> O kur...
Na razie on tutaj ma, nie wiem,
No, trzeba zobaczyć, bo czasem może coś przegapiłem.
raczej nie, ale
<laughs>
gdzie tutaj kontrolne pochowali?
To też szukasz, a mi mówisz, dobra, przestań tam już szukać.
Dobra, nie szukamy.
Jeju, jeju. Jeszcze mi zostały taki zdrapkowy cash, kochani. Numerek dwunasty. My tutaj szukamy pliku bądź worka, który mnoży razy dwa.
Ej.
Także pokażę numerek, tak żeby to było wszystko jasne. O, teraz będzie chyba dobrze. Mariusz, trzymaj kciuki, matko jedyna. <laughs> I szukać będziemy co? I tutaj trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden. Co tak blisko patrzysz na to? <laughs> Nie widzisz?
Hmm. Spoko, spoko.
<laughs> Pochylił. Jakby to wygrana już było dwadzieścia siedem. Dobra, i tu, tu. Tak, mamy co? dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem, no zobacz. osiemnaście, dwadzieścia osiem, <laughs> dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, tych oboków jest tyle, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć, <laughs> ile tych oboczków, siedemnaście,
Mm. No no, to z podkową tylko to mamy skończyć.
<laughs> pięćdziesiąt jeden, czekaj, trzydzieści cztery, trzynaście, trzydzieści dziewięć i ostatni rządek czterdzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden,
Ojoj, źle to wygląda.
czterdzieści pięć i czterdzieści trzy. No niestety tym razem wybór nie był fajny tych zdrapek, chociaż u nas to jest normalne. <laughs> Jest Z, a co jeszcze? Coś jeszcze znajdę?
No coś innego na pewno.
No pokaż się tutaj, ile mam tu dziabać.
I się uparłeś na to dziabanie.
Ale oni tak głupio to robią.
Dobra, jest Z B.
O, tutaj było w tym rządku. Czy jest Z B, tak kochani. Puste.
No cóż, wobec tego mamy tak, pustą górę kasy, pusty cash
<clears throat> Zapkowego kesza, walizka pieniędzy.
i klasycznie jeden pocieszacz za piątkę.
<laughs> Ale jest!
No dokładnie. Chociaż coś.
Ale jest piątal. Mario będzie mnożył, a ja będę obserwować, <laughs> co on wybierze i wygra.
<laughs>
Dobra, kochani, <clears throat> dziękujemy za obecność, że z nami jesteście. No i co, pozdrawiamy Was serdecznie. No i oczekujcie naszych kolejnych odcinków.
Do zobaczenia wkrótce.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Pa, pa.
Pa.